No.
Moment, jeszcze nie nagrywam. Już nagrywam.
Sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat.
Tata.
Niech żyje, żyje.
Białą czapkę. Kurwa, nie wiem gdzie jest. Tu, tą czapkę daj.
Jeszcze raz.
Daj ją. Załóż ją Andzi na głowę. Czekaj.
Komu?
Czekaj, Andzi. Teraz załóż. Załóż na głowę. Tak jest.
I dmuchajcie, dziewczyny.
Mamusia pomoże zdmuchnąć.
Dmuchamy.
Przesuniemy może troszeczkę bliżej. O, to nie tak. Dziadek oczywiście coś spaprał.
A to trochę tylko, dziadek.
To normalne.
No niunia, dmuchaj.
No, Sara.
Mamusia pomoże.
Je, brawo!
Pięknie.
Brawo, Sara!
Brawo!
Brawo!
Ślicznie.
Dobra. Ona nie wie, co się dzieje.
No ona jest zszokowana, co tu wyprawiają jakieś tutaj.